Cześć, witajcie, z tej strony Sirwej, a dzisiaj będziemy sobie grali w P C Customs Simulator, jak dobrze mówię. Tutaj, jak widzicie, no po prostu, kiedy, no, kiedyś miałem dużo, ale sobie zresetowałem, żeby nagrać ten odcinek. No dobrze, zaczynamy chyba od stworzenia pierwszego komputera. Dobrze, zwykła skrzynia, płyta główna. Dobra, nie pytajcie, jak to wymówiłam. Płyta główna, dobra. Um, brąz dwieście W jakiś. C P U. RAM. A RAM dwa potrzebujemy. Sklepik. Gdzie tu jest RAM? No to już dwa potrzebujemy RAMu. Dom. Dobrze, no ja już tutaj ogarnę tą grę. Nie jestem, nie, nie takim nie ogarem jak niektórzy. Ym... Aha, czyli G P U, fan i chłodnicę musimy dokupić spoczko. A nie, nie dom. Sklep, sklep. Tutaj G P U, fan. Aha, na chłodnicę nas nie stać, super. To zrobimy komputer bez chłodnicy, widzowie. No niestety, no, czasami trzeba sobie radzić, czasami trzeba sobie radzić. A, spoko, że tu trzeba tyle fanów dać. Nie, no tak w ogóle to spoko. Ile jeszcze tego trzeba, poczekaj. Um, a gdzie tu jest fan? Ty, no gdzie jest fan? Nie, no ale... Nie, no serio, no. Poczekajcie. Gotowe. Nie gotowe, co ja mówię. Chyba wiem, jak to zrobimy. Może tak to zrobimy. Podstawowy wentylator. No nie wiem, może tylko jeden wentylator. Ja już sam nie wiem. Dobra, dokupię kilka wentylatorów. Powiedzmy trzy wentylatory dokupię. Jeden, dwa, trzy. Dobra, to z tego, że pewnie i tak to się nie uda i będę musiał to sprzedawać, ale... Aha, dobra, spoko, czyli jeden wentylator będę musiał sprzedać. Aha, chłodnicy nie mamy, no tak. Dobrze. Gotowe. P C jeden. Oczywiście piękne tłumaczenie Robloxu nazwało to Szty jeden. No więc no po prostu super Roblox, dziękujemy ci, dziękujemy ci. Tutaj teraz pani, sprzedaj. Dobrze, to no w sumie możemy już pójść po chłodnicę. Sklepik. No i idziemy po chłodnicę. trzydzieści dolarków, G A I sześć może być. Dobra, tutaj musimy zdjąć podium.
A, dobra, dobra, trzeba było kliknąć edytuj. Przepraszam, edytuj, nie edytuj. W Minecrafcie to jest Java Edition, ale tutaj Edition to tak średnio bym powiedział. Jeden, dwa. Wiem, że możecie nie ogarnąć, bo ja tutaj troszeczkę to szybko robię, ale ja już po prostu jestem ogarnięty w tej gierce. Sklepik pięć dolarków. Tutaj cztery dolarki. Tutaj pięć dolarków. Klucz to się nie kupiło, chyba się kupiło, nie wiem. Ło, dziesięć dolarów już tyle. Tutaj RAM to dwa ramy potrzebujemy. Um, to od razu więcej. Tutaj chwilkę musimy poczekać. Dosłownie chwileczka. Tutaj pan policjant w porządku pilnuje, żeby nikt nic nie ukradł. A, ale dobrze, my już zarobiliśmy, więc tutaj musimy kupić. Może wy-, wyciszę muzykę, bo może wam przeszkadza troszeczkę. I no fanów chyba trzy potrzebujemy, nie wiem. Chyba trzy albo cztery. Dobra, chyba trzy, nie pamiętam. A, dobra, mam pełny ekwipunek, super. Dom. Buduj P C. Dobrze, to, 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 to. Hmm, pamięć, jeszcze to. Hmm, fan, aha, fan trzy, aha, dobra. Za chwilkę pójdę dokupić jeszcze jeden fan. Dobra, wejdź. Wejdź. Sklep. Mm, dobra, tutaj jeszcze jeden fan. Nie, czemu ja kupiłem tyle? Funny. Dobra. Tutaj sprzedaj. Czemu to jest w ogóle funny? Dobra, nie, nie pytam, nie pytam. Ym, tutaj, o, chłodnicy już nie kupimy trzech. Dom. <clears throat> Tutaj kupujemy sobie wszystko. P C dwa. Zgaduję, że to będzie trzy dwa. Mówiłem. Mówiłem, po prostu mówiłem. I dobrze, to jak myślicie, widzowie, poczekamy sobie na te dwieście dolarków? To chyba zrobię cięcie, co? No dobra, to robię cięcie. No dobrze, widzowie, już zarobiłem dwieście dolarków, więc możemy to kupić. Ulepsz podium. No i teraz mamy drugie podium, widzowie. trzy, ty, dwa oczywiście, miejsce na podium.
Um, nie wiem, ja sobie chyba zrobię już z drugiego, mi się wydaje, komputerki. No bo to może troszeczkę będziemy. No chłopie, nie przesuwaj mnie. Ty mnie widzisz, ja tu policjantem jestem, ja mam pistolet w kieszeni. Dobrze, kupujemy jeden. To też jeden. To tutaj też jeden. Um, to jeszcze musimy chwilkę poczekać. Dobrze, może pogonimy tego typka, bo on mi już tutaj trochę poprzeszkadzał, typku. Typku, widzisz, ja mam tu pistolet, mam pistolet. Nie widzisz, ja mam kolorowy pistolet, więc mi nie podskakuj. My byliśmy tutaj, czy gdzie? Aha, dobra, my byliśmy na, na C P U. Dobrze, kupujemy. O, dwadzieścia pięć, tak mało. To na pewno nam się dwa kupiło tam. No, tylko jeden nam się kupił, spoczko. Nie no, w ogóle fajnie, fajnie, tylko jeden nam się kupił, gdzie nas oszukała, spoczko. Spoczko, gierka jesteś. To chyba na razie tylko jeden. Ile to kosztuje? Że ile to kosztuje? Nie no. Na serio? Wy tak na serio gra? Wy tak na serio? Ja do nich gadam przez ten mikrofonik tutaj, więc, więc wiecie, więc, więc gra mnie tutaj rozumie. Ale nie no, to na serio, to, tak, tak drogo gra? Tak, dla mnie tak drogo? Wy robicie tak drogo dla mnie? Ale akurat dla mnie? Ale dla mnie? Wy tak dla mnie trochę robicie grę? No, no dobra, no ale jak już tak chcecie gra, to niech wam będzie, no. Dobra, to chyba trzy wentylatory, tak? Chyba tak, nie wiem. <laughs> Jeden. Chwilkę musimy poczekać. Jeden, drugi. Mam zapełniony ekwipunek, więc muszę iść do domu i sobie zbudować peceta. Dobra, tutaj to, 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 jeszcze dwa, dobra, będę potrzebować jeszcze dwa wentylatory. Wyjdź, wyjdź, dobra, tutaj sklepik, jeszcze dwa wentylatorki, jeden i drugi. I chłodnica. Za ile? Nie wiem, to jest jeszcze droższe niż tamto. Teraz to już mnie gra strollowaliście, no naprawdę. Strollowaliście. Troll.
Więc jak sobie włączymy tego trolla? Aha, to jakiś tutaj nam się pokaże jakieś dziwne coś. Jak sobie wyłączymy, to będzie zamknięte. Dobra, nie pytam, dobra. Ym. Jeszcze pięćdziesiąt gotówki gra, proszę. Daj mi to. Daj mi to gra, proszę cię. Proszę cię. Jeszcze dwadzieścia gotówki, dwadzieścia. Co się... Dobra, piętnaście gotówki. piętnaście gotóweczki. O, dobra, mamy to, mamy to, mamy to. Idziemy do domku i sobie składamy. Chłodnica P C trzy, czyli szyty trzy. Ej, a co jakbym wpisał od razu szyty trzy? Hej. Co by wtedy, ej, to by wtedy gra powiedziała, że to jest P C? Rozkmina świata. Dobra, sklepik. No i kupujemy. O, taki dwadzieścia gotówki, tutaj szesnaście gotówki, tutaj dwadzieścia, tutaj pięćdziesiąt, tutaj ramu dwa, tak, ramu dwa. Tutaj tego jeden, tego też, no tak jeden. No i tego cztery. Będzie cztery tego, czy nie będzie cztery tego? Aha, tylko dwa, bo miałem pełny ekwipunek, super. Dobra, dom. No i budujemy kolejny P C. Hmm. Budujemy sobie tutaj pamięć, dodajemy. Jakieś G P U, fan. Nie gotowe, tylko wyjdź. Wyjdź. Wyjdź czy wyjdź? Dobra. Jeszcze dwa wentylatorki. No i chłodniczka oczywiście. No i do domku idziemy. Zbuduj peceta. Wentylatorki, chłodnica. No i teraz wpiszę trzy, ty, cztery. Co to nam wyjdzie teraz? Aha. Proszę, ty to już, dobra. Myślałem, że wyjdzie nam P C na odwrót. Myślałem, że będzie, no ale tak nie było. No więc no. To idziemy, no to idziemy do sklepu chyba, czy rozbudowujemy podium. Dobra, chyba robię kolejne cięcie i rozbudowuję podium.
No i już witam po cięciu. Kupujemy sobie podium. No i idziemy kupić kolejny komputerek. Sklepik. Komputer oczywiście z drugiego. szesnaście gotóweczki. Tutaj ile? dwadzieścia, tu pięćdziesiąt. Tutaj RAM, co to nie policzę. Tutaj dwadzieścia. Tutaj siedemdziesiąt. No i tu już tylko w sumie mogę dwa kupić, bo mam pełny, pełny ekwipunek. No i nie wiem. Ciekawe, czy nam się uda dzisiaj dotrzeć do, do waluty złota, czy nie. Nie wiadomo. Ale robimy komputerek, robimy komputerek, nie poddajemy się, robimy komputerek. Fan. Wyjdź, wyjdź, tutaj sklepik. No teraz dwa fan też. No i tutaj jeden. Teraz dom. Tutaj dwa tego. I chłodniczka. P C pięć. Będzie się tutaj pięć, zgadłem po prostu. To jest logika Robloxa. I to co widzowie, może zrobimy komputer z trzeciego? Nie wiem, nie wiem. Może będzie kilka cięć, bo za drogie, ale nie wiadomo, możemy spróbować. No to idziemy, idziemy. Ło, co już widać, że mnie nie będzie stać. No kto mi skacze po głowie, ty typie dziadu jeden? Dobrze, my tu sobie kupujemy. Brąz tysiąc było, tak, tysiąc W. dwieście gotówki. Ile? RAM? Już nie wiem, czy dwa, czy cztery RAM. Chyba na, chyba na razie jeszcze dwa. I tego jeden, ale nie jestem pewien. Może być inaczej. Aha, czyli tutaj sobie chwilkę poczekamy. To jest jeszcze droższe niż poprzednia. Super, świetnie. O, ale już zarobiliśmy. Jeden. No i, i drugi. To idziemy do domku. No i budujemy, i budujemy.
Mm, dobrze, pamięć jedna. O, już tysiąc złotych jest warty ten komputer. Tam, dwa. Dobrze, tutaj. Nie, nie dom, mi się myli ciągle. No i... A nie, bo to mieliśmy z trzeciego zrobić, zrobiłem z drugiego najgorzej. Dobra, wiem, co zrobimy. Wolniej. Sprzedaj tak. Dobrze. Tutaj dwa trzeba. Tysiąc złotych za jakąś głupią chłodnicę? Tysiąc złotych za głupią chłodnicę? Ale, ale naprawdę? No okej, spoczko, spoczko. Nie no, tak w ogóle to spoko, spoko gra. Dobra, jeszcze sto dolarków. Za chwilkę będziemy to mieli. Dobrze, kupujemy za dosłownie pięć, cztery, trzy, dwa. A, dobra, już szybciej nawet. Domek. Dwa wentylatorki. No i jeszcze tutaj. No, trzy tysiące dolarków, no to spoczko, spoko. P C. Cześć. Zapisz. Poczekaj, tyle są te same waluty. Zrobię tego, sprzedajemy. No i już więcej nam zarabia. No dobrze, no to idziemy znowu do sklepu. No, kupujemy, kupujemy. Dobrze, tutaj, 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 tutaj ramu to dwa, tutaj tego to jeden, tutaj też jeden, tutaj na razie musimy dwa, no bo nie mamy więcej miejsca w sklepu. Nie, nie sklep. Czemu ciągle mi się to myli? Nie wiem. Dobrze, my tutaj robimy. Robimy, robimy, robimy. Tutaj, i w ogóle nie wiem, czemu w tej grze nie da się, nie da się zatrudnić jakichś pracowników, że ty mu przywozisz jakiś towar, no a chłop ci tam robi wszystko. To by było duże ułatwienie. Sklepik.
I jeszcze dwa wentylatorki. To tutaj jeden. Nie, no dom chcę, nie sklepik tam. Co ja gadam? Powinno być. Aha, bo ja chyba wcześniej kupiłem z trzeciego, ale... Dobra, nieważne. Siedem. Aha, dobra, to wiem, co możemy zrobić. Zdejmij z podium. Poczekaj, może tak zrobimy. No dobra, niech już będzie tak. No dobrze. No to tak chyba jest okej, tak? No tak. No i teraz robimy kolejny komputer z trzeciego. Poczekajcie chwilę, widzowie, chyba muszę zrobić cięcie. Dobrze, widzowie, już jestem po cięciu. Dobra, z trzeciego my kupowaliśmy, tak? Tak. Dobrze, tutaj z trzeciego, tutaj z trzeciego. Z trzeciego, z trzeciego. Tutaj ramu dwa, tego jeden, tego też jeden. I teraz tego dwa, no bo nie mam więcej miejsca w E Q. No i idziemy stworzyć peceta. Nie wiem, czy ten odcinek już za długi nie jest, ale jak Wojan robi takie długie odcinki, to ja też mogę. No to robimy, robimy, robimy. Tutaj to, tutaj to. No i tutaj wentylatorki. Nie, nie dom, no sklep chciałem. Jeszcze dwa wentylatorki trzeba. No tak, dwa wentylatorki, dobrze. No i tutaj jeden tysiąc dolarków, to teraz już mało jest. Domeczek. No i dodajemy tutaj. No i gotowe. P C osiem. Dobrze, chyba. Dobra. Aha, bo tego, dobra, sprzedaj. Zdejmij z podium, sprzedaj, miejsce na podium. Hmm. Chyba wiem, co zrobimy. Chyba zrobimy komputer już z czwartego, co? Jak myślicie? A dobra, robimy tam. Czemu by nie?
Dobrze. O, już mam srebro. Trochę to nas będzie kosztowało, muszę powiedzieć. To chyba akurat tego będziemy potrzebowali cztery, ale nie jestem pewien. Tego chyba dwa. Jak nie, to sprzedamy, trudno. Dobrze, to teraz idziemy do domku. Um, dobrze. Już to dziewięćset kosztuje, już tysiąc, już dwa tysiące, już pięć tysięcy. A nie, to jednak musimy to sprzedać. No to trudno, no to sprzedamy. O, ale te, to akurat nam się przydało, to akurat nam się przydało. G, aha, no tak, G P U musimy kupić. Dobra, wyjdź, wyjdź. Czekaj tutaj. RAM, sprzedaj, tak. Do sklepiku idziemy. My skończyliśmy tutaj na tym. O, dwa tysiące? Że aż tyle? No tego się nie spodziewałem. No tego się nie spodziewałem. O, cztery wentylatorki. To trochę kosztuje, akurat muszę powiedzieć. To, to trochę kosztuje. Aha, nie stać mnie jeszcze, super. Musimy sobie chwilkę poczekać. No i... No i co? No i robimy dalej. Mm, dobrze, tutaj składamy domek. Mi się wydaje, że jak tutaj zrobimy wszystkie tak z czwartego, będziemy powoli kończyć ten odcinek, żeby też nie był za długi. Pewnie już jest za długi, ale co z tego. Mm, fan. Mm, chłodnica. I C dziewięć. Pewnie będzie szyty dziewięć, jak zgaduję. Tak, oczywiście szyty dziewięć. Tutaj mi z podium sprzedaj. Jeszcze na podium. W końcu już ten komputer jest taki otwarty, a nie taki zamknięty. Tutaj jest szybka, więc, więc jest ochroniany, jest ochroniany. Sklep. Mm. Mm, dobrze. Tutaj kupujemy sobie wszystko srebrno. Tutaj to sobie kupujemy. Ramu dwa. Tego również dwa. Tego jeden. Tego niestety teraz możemy kupić tylko jeden, no ale potem jeszcze trzy dokupimy.
Domek. No i tutaj robimy P C. Robimy P C. Pamięć. Hmm. A dobrze, już dalej nie mamy, więc tutaj wyjdź. Sklepik. Trzy wentylatorki jeszcze. Trzy. No i tutaj za dziewięć tysięcy tylko jeden. No i idziemy do domku. Tutaj dalej rozwijamy nasz komputer. Dobrze. A chłodnicę już dałem, czy nie? Czekaj. Dałem chłodnicę, dobra. P C dziesięć. Szyty dziesięć, jak zgaduję. Zgadłem. Dobrze, teraz sklepik. Tak, sklepik? Dobrze, dobrze mówię, dobrze mówię. Tutaj z czwartego. Dobrze, kupujemy sobie tutaj ramu dwa, tego też dwa, tego tylko jeden. Tego niestety też tylko jeden i potem będziemy musieli trzy znowu kupić. Nowy P C. Dobrze, robimy. Mm. Robimy, robimy, robimy. Aha, dobrze, tutaj nie mamy. Sklepik. Mm, tutaj fanu jeszcze trzy. Um, trzy. Tutaj tego jeden. No i pięknie. Dwa, trzy. Chłodnica. P C jedenaście. Dobrze, tego zdejmij, tego. No i chyba powoli będziemy kończyć ten odcinek. Pa, pa.